Witajcie w Akademii Horusa. Tak jak obiecałem, wracam do Was z tematyką związaną z bezpieczną pracą na wysokości. W poprzednim odcinku omówiliśmy sobie różne modele szelek bezpieczeństwa, natomiast dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać, w jaki sposób sprawdzić szelki oraz założyć je na siebie przed rozpoczęciem pracy. Zapytajmy Justyny o najważniejsze rzeczy. Pracownicy, przygotowując się do swojej pracy na wysokości, zazwyczaj rozpoczynają od razu od ubierania sprzętu, od ubierania się w szelki. A wytłumacz proszę, dlaczego jest to błąd i nie należy tak postępować.
Zakładając taką e, najlepszą sytuację, czyli pracownik ma dobraną szelkę indywidualnie do siebie, ma zakupioną jakby z właściwym rozmiarem, faktycznie e, przystępując do pracy bierze sobie tą szelkę z magazynu czy z miejsca, z jakiejś swojej szafki i od razu ją zakłada. Nie powinniśmy tak robić, tak jak zaznaczyłeś, ponieważ powinniśmy przejść w pierwszym kroku do inspekcji tego sprzętu.
No właśnie, mówisz o inspekcji, ale wcielając się tutaj w rolę pracownika, to on sobie pewnie myśli, że inspekcję przeprowadza odpowiedni organ, który raz do roku te, te szelki certyfikuje i on nie musi tego w zasadzie robić.
No niestety tak nie jest. Oczywiście sprawdza, czy taka inspekcja została przeprowadzona i w szelkach trzema jest to bardzo łatwo zre- zweryfikować, ponieważ każda szelka, jak sobie wcześniej już wspominaliśmy, posiada taką etykietę. W tej etykiecie zawsze jest wpisywany ten coroczny inspekcyjny przegląd, który kończy się podpisaniem protokołu i tutaj od razu możesz sprawdzić, że faktycznie ta szelka, szelka przechodziła przegląd, no i nadaje się do pracy, ale nie zwalnia to użytkownika, jeżeli chodzi o taką inspekcję indywidualną przed każdym użyciem.
Mhm.
Dlatego, że rok czasu to jest bardzo długi okres, kiedy z tą szelką mogą wydarzyć się różne rzeczy, no i może stać się ten sprzęt dla kogoś bardzo niebezpieczny.
No tak, w zasadzie po każdym zadaniu może zostać uszkodzony, prawda?
Dokładnie. I od czego zaczynamy taką indywidualną inspekcję? Przede wszystkim od sprawdzenia wszystkich taśm tekstylnych. I tutaj teraz mi pomagasz, ale jest wygodniej zawsze użytkownikowi sobie zawiesić gdzieś tą szelkę, przez co widzimy, gdzie, gdzie jest przód, a gdzie tył taśm i sprawdzamy sobie każdą taśmę po kolei, z jednej i z drugiej strony, no weryfikując, czy nigdzie nie ma żadnych uszkodzeń.
Mhm.
Jeżeli według nas coś no, podlega sprawdzeniu albo dokładniejszej weryfikacji, no to nie należy, jeżeli mamy jakieś wątpliwości, tego sprzętu użytkować, dać faktycznie do, do, do sprawdzenia jeszcze do inspekcji. E, Oprócz wszystkich taśm tekstylnych, w szelkach trzema też mamy dodatkowe, e, dodatkową możliwość sprawdzenia, czy szelka nie została uszkodzona mechanicznie, czy jakby zbyt duże siły na nią nie zadziałały, e, a mianowicie te właśnie o te wska- wskaźniki upadku. Kiedy ten szew będzie rozerwany, wiemy, że szelka nadaje się tylko...
Już tylko na złom.
Tak jest, dokładnie. Co po taśmach, tekst, po, po jakby tych elementach tekstylnych taśmach? Sprawdzamy oczywiście wszelkiego rodzaju klamry, czyli tak jak tutaj te trzymasz klamry zaczepowe, Czy nie są skorodowane, nie są nadmiernie przetarte, zniszczone, zarówno z tyłu, ta na plecach. Jeżeli pojawiają się też jakieś klamry z przodu, punkty zaczepowe, też oczywiście je weryfikujemy i dokładnie sprawdzamy. Jeżeli to mamy już wykonane, przechodzimy do klamr. W tym modelu mamy klamry Quick Connect, które łatwo się zaczepiają i wpinają. No i tu musimy sprawdzić, czy mechanizm działa prawidłowo, czy te klamry samoistnie nam się nie zwalniają, no przez co nie stanowią dla nas żadnego zagrożenia. Dodatkowo jeszcze możemy zweryfikować te elementy takie ułatwiające nam pracę, jak tutaj haczyki do przypinania narzędzi bądź klamr od urządzenia samohamownego.
Mhm. Każdą wadę, każdą usterkę, wątpliwość zgłaszamy do przełożonego i wymieniamy sprzęt.
Dokładnie, nie ma co ryzykować, to jest na szali stawiamy nasze życie bądź zdrowie, no i warto faktycznie przed każdym użyciem dobrze to zweryfikować.
Dobrze, po inspekcji y, możemy za, zabrać się już za ubieranie i bardzo często zdarza się, że sprzęt, który, no przede wszystkim niedoświadczeni pracownicy, myślę, mają z tym problem, ale sprzęt jest poplątany, nie wiadomo gdzie wsadzić rękę, gdzie wsadzić nogę. No tak się zdarza, wiemy to, to z rynku. Y, Oczywiście no, są różne rodzaje szelek, ale jak można sobie życie ułatwić?
Kiedy następuje wybór takiego producenta, czy w modelu w ogóle szelki, możemy to sobie ułatwić przez wybór jakby trochę, trochę bardziej zaawansowanych modeli. Tak jak tutaj widziałeś, faktycznie może to być problem.
Mhm.
Ktoś, kto pierwszy raz tą szelkę będzie miał w ręku, nie do końca będzie wiedział po podniesieniu, gdzie ręka, gdzie noga. W modelach bardziej zaawansowanych, z takim trójkątem na plecach, kiedy chwycisz za ten główny punkt zaczepowy, mamy specjalny trójkąt, który pozwala nam automatycznie sprawdzić, że tutaj będziemy wsadzali ramiona, na dole taśmy służą do, do zaczepiania jakby naszych nóg. Dodatkowo tutaj, jak widzisz, różnią się kolorem, więc
No właśnie, to znaczne ułatwienie jest.
tak. Kiedy sprawdziliśmy już wszystko dokładnie i wiemy, jak jakby chwycić tą szelkę i od czego zacząć ubieranie, no to pokażmy może, jak prawidłowo tą szelkę dopasować. Przymierzmy sobie może jeden z takich bardziej zaawansowanych modeli, jeżeli możesz.
Dobra, posłużę za modela. Tutaj też nie ma problemu z tym, żeby odróżnić miejsce, gdzie należy włożyć ręce.
Teraz jeszcze bardzo ważna, istotna rzecz. Zanim zaczniesz zapinać klamry, pytanie do Ciebie, czy masz coś w kieszeniach spodni?
Mhm. No właśnie, bo dobrze byłoby, żeby nie mieć, prawda?
Dokładnie. Takie klucze, które u Ciebie były w, w kieszeni, naprawdę przy wypadku, przy pracy, przy zaciśnięciu taśm udowych mogłyby zrobić Tobie ogromną krzywdę. Wbić się gdzieś w tętnicę, no, duże mogłyby to powodować uszczerbki na zdrowiu, więc proszę o tym pamiętać, to są e, częste błędy popełniane przez pracowników.
Dobrze, pokażmy teraz może po, po kolei, co należy zrobić, żeby tę szelkę um, ubrać i dopasować jak najlepiej.
Mhm. Dobrze, zacznijmy po prostu od zapięcia klamr. Klamry w, w klatce piersiowej.
Okej.
Ten model szelki jest dodatkowo wyposażony w pas, tak, który będzie nam służył ewentualnie do pozycjonowania. Zapnijmy też tutaj tą klamrę. O, jak widzisz, nie da rady.
Nie da rady.
<laughs> Czyli albo dieta, albo regulacja.
Tak jest.
<laughs> Tak, tutaj musimy odblokować tą klamrę.
Czyli sobie otwieramy. Mhm.
Dopasu-, dopasowujemy długość.
Czy może starczy? Nie, jeszcze nie.
Jeżeli chodzi o pas i tutaj ten element, nie musimy aż tak bardzo martwić się o to, czy ona jest za luźna, czy za ciasna. No za ciasna to wiadomo, nie, nie pozwoli nam na zapięcie.
Okej.
Hmm, jest w porządku. No i teraz przejdźmy do klamr udowych, taśm udowych. Na razie zapnijmy je po prostu.
Na luzaka.
Tak jest.
Lewa, prawa. Okej.
Świetnie.
No i co? I na drabinę.
No nie, nie do końca. To, że zapięliśmy klamry, to nie znaczy, że ta szelka jest prawidłowo, e, prawidłowo dopasowana. E, Przede wszystkim, jak widzisz, e, tutaj w obręczy barkowej masz no, sporo luzu. Jak prawidłowo szelka powinna być dopasowana? Tak dopasowana, że jeżeli podniesiemy obręcz barkową, czujemy lekki ucisk, natomiast nie możemy za mocno jej wyregulować, żeby nie ciągnęła nas w dół. Ma to być komfortowe, ale tu jednak ma nam dobrze, dobrze tutaj dotykać do, do naszych barków, więc proszę Cię, abyś wyregulował sobie tymi taśmami, rewolwerami, e, ściągnął, tak?
Mhm. Okej.
Z drugiej strony tak samo. I czy po podniesieniu teraz obręczy barkowej czujesz lekki ucisk?
Czuję lekki opór.
Mhm, jest w porządku.
Mhm.
Dobrze, tak jak mówiłam, ta część tutaj, e, gdzie mamy taśmę w pasie, nie musi być mocno ciasno dopasowana, tym bardziej, że byłoby to niekomfortowe, ponieważ ten pas będzie nam tylko służył do prac przy pozycjonowaniu.
Mhm.
E, natomiast bardzo istotne jest przejście, tak, najważniejsze taśmy udowe.
Chyba najważniejszy.
I teraz, tak jak bardzo często widzimy, pracowników na budowach chodzą właśnie w ten sposób, że te Tak jest, że te taśmy jak hip-hopowcy, raperzy mają opuszczone wręcz nawet do kolan.
Jak raperzy.
E, Wynika to z faktu, że bardzo często w tej szelce jest im niekomfortowo albo po prostu nie wiedzą, jak tego, to ją dobrze dopasować. I szelka nam pije, jest niewygodna, nie ma jakichś wzmocnień, poduszek. Jest na to mnóstwo rozwiązań, ale taśmy w ten sposób, jeżeli będziemy użytkować i dojdzie niestety do wypadku, też będą działały no, bardzo problematycznie, bo
Szczególnie u mężczyzn chyba to jest dużym problemem.
tak. To działa jak nożyce, więc możesz sobie wyobrazić, kiedy spadamy w dół, a mamy luźne taśmy udowe, będą działały jak nożyce, więc niestety nawet dochodziło do takich przypadków, kiedy mężczyzna ulegał amputacji jąder.
Wiesz co, ja wolę sobie tego nie wyobrażać, <laughs> więc może lepiej po prostu powiedz, jak w odpowiedni sposób dopasować te szelki.
Tak jest. Musimy tak ściągnąć te taśmy, aby można było między szelkę a Twoje udo wsadzić tylko nasze dwa palce i nie za bardzo móc nimi manewrować.
Mhm. Okej, to ja spróbuję troszkę do...
Docisnąć.
I drugą proszę zrób tak samo.
Ok. No i tak jak mówisz, jestem w stanie wsadzić palce, czuję, że, że nie ma luzów.
Mhm. Te klamry, które tutaj występują, też o tyle są um, fajne i intuicyjne, że jeżeli je zablokujesz, ta taśma już nam się nie wysunie i nie wróci do tego um, pierwotnego momentu, czyli nie, nie rozluźnią nam się te taśmy, co sprawia, że jeżeli raz prawidłowo dopasujesz taką szelkę, będzie ona już potem no, dopasowana pod Ciebie, pod Twój indywidualny, jakby indywidualną postawę. Tutaj jeszcze zapomnieliśmy wspomnieć o tej taśmie w obręczy barkowej, natomiast ona właśnie powinna dość tutaj ściśle przylegać do naszej klatki piersiowej.
Oczywiście.
Jeżeli jesteś tak dobrze dopasowany, to jesteś w tym momencie dopiero gotowy do pracy.
Czyli mogę się teraz już podpinać i śmigać na dachy i drabiny.
Bezpiecznie, tak jest, i bezpiecznie pracować.
Dzięki za tę instrukcję.
Dziękuję bardzo.
Dobry sprzęt to jedno, ale pamiętajcie, że nawet najlepszy sprzęt nie uchroni Was przed wypadkiem, jeżeli odpowiednio go nie przygotujecie i nie sprawdzicie przed rozpoczęciem pracy. Standardowo zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, polubcie nas na Facebooku i zostawcie komentarze pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Akademii Horusa.